Zastanawialiście się kiedyś, jak zrobić sobie system operacyjny typu Kali Linux na pendrive'ie, żeby po prostu nie instalować go fizycznie lub nie tworzyć tak zwanego VirtualBoxa? Wystarczy użyć po prostu pendrive'a, który oczywiście wcześniej odpowiednio przygotujemy, czyli pobierzemy odpowiednią wersję, w tym wypadku akurat Kali Linux Live. Do tego też program Rufus i po prostu wypalimy sobie to na nośniku, dzięki czemu będziemy mogli mieć ten system operacyjny zawsze, praktycznie na każdym komputerze, ponieważ zrobiłem coś takiego jak system z trwałością, czyli nie uruchamiamy pierwszej wersji systemu Kali Linux Live, tylko robimy tam czwarta pozycja. Dzięki temu po wylogowaniu zawsze zachowuje się to na pendrive'ie, co zrobiliśmy. Wystarczy tylko wsunąć pendrive'a, odpalić komputer, ustawić oczywiście bootowanie tak, żeby pierwsze po prostu brało z pendrive'a, czyli kolejkę bootowania ustawić na pendrive'a i tak jak widzicie, uruchamia się nam po prostu z pendrive'a Kali Linux. A co za tym idzie, nie musimy usuwać w żaden sposób systemu operacyjnego, który mamy na swoim komputerze. Tak jak widzicie, jest tutaj system Live System. Ja mam tą wersję 64-bitową akurat, bo taką pobrałem. I wybieramy pozycję czwartą, czyli tą. Chodzi o to, że wtedy wszelkiego typu zmiany, jakie dokonamy w systemie, utworzymy jakiś plik tekstowy, jakiś dokument stworzymy, to w żaden sposób ten plik nie zostanie usunięty, tylko będzie trwale na tym nośniku. I jeśli zrobimy to też na innym komputerze, będziemy chcieli po prostu odpalić ten system, to wszelkiego typu zapisane dokumenty i innego typu rzeczy, które robiliśmy na tym komputerze, będziemy mieli na drugim. Jest to wersja, tak jak mówiłem, 64-bitowa, można też wybrać wersję 32-bitową. Czym się różni 32 od 64? No to wiadomo, że wtedy po prostu 64-bitową wybieramy wersję wtedy, kiedy mamy co najmniej 4 GB po prostu RAMu. No dobra, naciskamy Enter. Po wybraniu tej pozycji czwartej, czyli po prostu z trwałością, czekamy chwilę, aż się załaduje to wszystko.
Tak jak widzicie, wszystko wchodzi. Wszelkiego typu sterowniki. Standardowo jest ustawione bez hasła i standardowo było ustawione w języku angielskim, ale poprzez konsolę i pewnego typu po prostu komendy w terminalu Kali Linux zmieniłem sobie pakiet językowy na polski. Oczywiście w momencie, kiedy wchodzi, jest w języku angielskim. Troszkę to potrwa, niezbyt długo. I tak jak widzicie, system operacyjny Kali Linux już wszedł z nośnika po prostu USB. I teraz Wam pokażę, co musicie pobrać, żeby sobie taki nośnik po prostu instalacyjny stworzyć. Na pewno to musi być program Rufus, który służy właśnie do przygotowywania nośników instalacyjnych. Jesteśmy na stronie GitHuba, ale tutaj jest też oryginalna strona. Zaraz znajdziemy. Nie, to nie jest to. Tu jest oficjalna strona. I do stworzenia nośnika po prostu potrzebujemy tego programu. On jest bardzo mało waży, wystarczy go pobrać. I drugą rzeczą, jaką będziemy potrzebowali, no to jest oczywiście po prostu obraz systemu Kali Linux. Czyli będziemy musieli wejść po prostu na Kali Linux. I wtedy musimy wybrać po prostu odpowiednią wersję do pobrania. I tak jak widzicie, jest tutaj wersja Live Boot. I wybieramy, jaką wersję potrzebujemy. Czyli jeszcze raz, wejdziemy tutaj w Live.
W Live USB i tu macie do wyboru 64-bitową wersję lub możecie wybrać 32-bitową. I wtedy pobieracie ten obraz po prostu systemu. Ja wybrałem 64, bo mam co najmniej tam chyba 6 GB RAMu w swoim komputerze. Nie, przepraszam, 8 GB. I po prostu jeśli ten nośnik w formie płytki wirtualnej, takiej ISO pobierzecie, to wtedy korzystacie po prostu z tego programu, tak jak już podałem, Rufus. Wrzucacie, formatujecie odpowiednio nośnik, czyli tutaj wrzucacie, tak jak jest pokazane na obrazku, tutaj wrzucacie po prostu obraz, który pobierzecie. Tu Wam wykryje pendrive'a. Wszystko zostawiacie tutaj tak jak jest. Tu Wam się pojawi Kali Linux Live. Robicie start. Czekacie około 10 czy tam nawet i 20 minut. Tworzycie nośnik instalacyjny i wszystko macie wtedy zrobione. Oczywiście mówię, tak jak później sobie możecie w terminalu odpowiednimi komendami pozmieniać na język polski te najważniejsze rzeczy. I teraz Wam pokażę, że jeśli wyłączę komputer i usunę nośnik USB i będę chciał odpalić, o, nośnik USB jest usunięty, włączam komputer i teraz bez problemu wejdzie system operacyjny Windows 10, który mam fizycznie zainstalowany po prostu na dysku SSD. I tak jak widzicie, wszedł system operacyjny Windows 10. Tak więc jeszcze raz polecam dla osób, które lubią po prostu bawić się w systemie, lubią tworzyć takiego typu nośniki. Jest to dobra sprawa, bo można po prostu ten swój system przenieść w każdej chwili na inny komputer. Zawsze mamy go pod ręką i możemy po prostu działać. System Kali Linux służy przede wszystkim do robienia różnego typu testów penetracyjnych, audytów bezpieczeństwa, ale też po prostu służy dla ludzi, którzy się pasjonują tego typu rzeczami i chcieliby po prostu stworzyć sobie taki po prostu nośnik instalacyjny. Tak samo możemy sobie stworzyć też wersję bootowalną live Windowsa.
Ktoś zapyta po co? Ma to bardzo szerokie zastosowanie z tego względu, że dajmy na to, ktoś Was poprosi o jakąś pomoc albo dostaniecie jakiś komputer, na którym nie będzie w ogóle systemu operacyjnego zainstalowanego, więc po co macie po prostu instalować od razu fizycznie, jak możecie podpiąć takiego pendrive'a i po prostu z USB wystartować system i zobaczyć, jakie ma podstawowe po prostu właściwości komputer, czyli ile ma ramów, jaki procesor i tym podobne rzeczy. Polecam, bo przez po prostu taką zabawę no dużo można się nauczyć, jeśli ktoś jest po prostu pasjonatem komputerowym. Pozdrawiam, hej.